Przed nami Ford Ranger Raptor. Ranger to nie tylko wyjątkowa stylizacja wnętrza i charakterystyczna muskularna karoseria z zewnątrz, ale przede wszystkim wyróżnia go to, co przygotowała grupa Ford Performance wraz z firmą Fox. Dzień dobry, Marek Kościołek, Ford Store GERMAZ. W Raptorze zostało zastosowane zawieszenie wyczynowe z 2,5-calowymi amortyzatorami przednimi w połączeniu z aluminiowym wahaczem. Jeśli chodzi o tylne zawieszenie, to nie spotkamy tutaj klasycznego rozwiązania, które występuje w większości pick-upów, czyli nie znajdziemy tu resorów piórowych, a również amortyzatory typu coil-over, 2,5-calowe również od firmy Fox. Wszystko to sprawia, że Ranger Raptor w porównaniu z klasycznym Rangerem ma o 30% wyższy skok zawieszenia, co przekłada się w terenie na możliwość bardzo szybkiej, dynamicznej, agresywnej, sportowej jazdy, bez ryzyka, że na wybojach stracimy kontrolę nad pojazdem, że będzie nam to zawieszenie dobijało. Przetestowaliśmy w terenie jego możliwości, potwierdziliśmy, że nie są to tylko katalogowe wzmianki, a rzeczywiście ten samochód potrafi zdziałać cuda w terenie, potrafi wzbić się w powietrze, wylądować czterema kołami na ziemi i nadal posłusznie pojechać tam, gdzie kierowca sobie tego zażyczy. Jeśli chcieliby Państwo sprawdzić, czy to, co mówię, jest prawdą, czy nie ma tutaj odrobiny marketingu, to serdecznie zapraszam do naszego wrocławskiego salonu Ford Store GERMAZ, a ja postaram się zrobić wszystko, żeby jazda testowa tym samochodem potwierdziła wszystkie wcześniejsze słowa.